Kolejną osobą w dyskusji będzie pan prezes Krzysztof Kalicki, Deutsche Bank Polska S A.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za przyznanie głosu. Chciałem powiedzieć, że nie jest absolutnie prawdą, że banki łupią, oszukują, wprowadzają w błąd, uprawiają lichwę. Te rzeczy są nielegalne i karalne. Gdyby tak było, to już wszyscy pracownicy banków siedzieliby prawdopodobnie za kratami. Więc czegoś takiego nie ma, nie było i uważam, że to jest świadome wprowadzanie w błąd tych wszystkich, którzy się tej dyskusji przysłuchują. Teraz druga kwestia, o której przed chwilą pan powiedział Bielewicz, że Unia Europejska w sprawie kredytów walutowych ma takie stanowisko, jakie pan przedstawił. Ja mam nadzieję, że pan zna informację na temat opinii Rzecznika Generalnego Trybunału Europejskiego, Trybunału Sprawiedliwości, który mówi, kredyty walutowe są dopuszczalne, nie wyczerpują znamion instrumentów finansowych i nie podlegają MiFID-owi w tym kontekście jako instrumenty pochodne. Jeżeli pan nie ma tej informacji, to ja panu bardzo proszę zostawię. Ale chciałem trochę poruszyć inny temat, temat dotyczący tego, jaki my mamy stosunek do ochrony własności. Chcę powiedzieć, że nasza konstytucja mówi dwie rzeczy, a nawiążę do konstytucji tylko bardzo generalnie. Rzeczpospolita chroni własność, wywłaszczenie jest dopuszczalne jedynie wówczas, gdy jest dokonywane na cele publiczne i za słusznym odszkodowaniem. Chcę powiedzieć również, że projekt, który tu pani mecenas przedstawiła, ja rozumiem, że jako prawnik może nie rozumieć, że ten projekt generuje wywłaszczenie kapitału banków, ale efekt ekonomiczny jest na pewno jednoznaczny i niewątpliwy i nie chroni w żadnym razie stabilności sektora bankowego i nie chroni własności. I w tej sprawie chciałem jeszcze dodać jedną rzecz. Polska tylko raz tak naprawdę w ciągu stu lat redukowała kredyty w klubie paryskim, w klubie londyńskim. Miałem tę przyjemność czy nieprzyjemność brać udział w tym procesie. Chcę powiedzieć, że przesłankami do redukcji długu, o której tutaj mówimy, bo my nie mówimy o żadnej restrukturyzacji, wydłużenia czasu, my mówimy o redukcji długu. Dlaczego Polska mogła zredukować dług? Bo po pierwsze upadła ekonomicznie w tym czasie, była zmiana systemu, brak zdolności do obsługi długu. Polskie rezerwy wynosiły, jak dzisiaj wynoszą dziewięćdziesiąt miliardów, wtedy wynosiły półtora miliarda dolarów. Rating w ogóle nie istniał Polski w tym okresie, dopiero po dziewięćdziesiątym piątym roku, jak po wieloletnim...
piętnaście sekund, panie prezesie.
Dobrze, to powiem rzecz następującą. Polska podpisała siedemdziesiąt, inaczej mówiąc, dzisiaj dłużnicy nie, nie spełniają tych kryteriów, czyli mają zdolność do obsługi długu, obsługują dług, mają e, Mają zdolność do tego, żeby ten dług obsługiwać. U mnie w moim banku tylko jeden procent dłużników C H O, C H O, C H F nie, nie nadąża z obsługiwaniem długu. I chcę powiedzieć, że ostatnie zdanie.
Panie prezesie, ostatnie zdanie.
Ja myślę, że państwo politycy siedzą tutaj, ale jest również minister finansów. Polska podpisała siedemdziesiąt umów w sprawie ochrony inwestycji bezpośrednich. I nie chcę pokazywać, jakie konsekwencje i jaka jest droga. Chcę powiedzieć, że to, co zrobiła Chorwacja, już spowodowała roszczenia.
Dziękuję. Panie prezesie, już muszę, muszę zakończyć. Dziękuję bardzo. W następnej kolejności.